Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie. Zapraszam na kolejny odcinek z serii Co można kupić za 100 zł w jednym z tanich sklepów. Przeszliśmy już przez Pepco, Kika, Dealza, to teraz czas na chyba sporego ulubieńca, który też pojawia się w coraz większej ilości miast, a mianowicie jest to Action. Action jest mi też sklepem znanym od dawna, od dłuższego znacznie czasu niż pojawił się w Polsce, bo znałam ten sklep z Holandii. Kto z Was był w Holandii, ten też na pewno się na niego natknął, ponieważ jest to tam bardzo popularna sieciówka. Przywędrował on też do Polski. Mam wrażenie, że z bardzo, bardzo podobnym asortymentem i tak samo chyba fajnymi cenami. Myślę, że można tam znaleźć naprawdę sporo rzeczy. Papiernicze artykuły, rzeczy do domu, miski, talerze, kubki, troszeczkę chemii, rzeczy do sprzątania, zabawki, kosmetyki, ciuchy to chyba tylko bielizna, skarpetki i takie tam gadżety, jakieś naklejki, jakieś segregatory, no jest tego naprawdę dużo, elektronika, co prawda ja do końca nie ufałabym tej elektronice, no ale jednak coś takiego się tam znajduje. Jest dużo takich sezonowych rzeczy, czyli jak teraz mamy lato, to są leżaki, kubki plastikowe, jakieś koszyczki, no naprawdę jest tego sporo, jest w czym wybierać i można przyszaleć i wcale nie jest tam trudno wydać 100 zł. Ja mam wrażenie, że to jest taki grajdu, kolejny właśnie generator potrzeb, natomiast jeżeli potrzebujemy czegoś właśnie takiego w korzystnej, przystępnej cenie, to do Actiona warto zajrzeć. Jeszcze sobie zobaczę, jakie tu zrobiłam zdjęcia i powiem Wam, co jeszcze na mnie wywarło wrażenie. I zaraz Wam pokażę, co kupiłam. A, bardzo duży wybór na przykład kartek, jakichś okolicznościowych, jakichś imieninowych, urodzinowych. To bardzo mi się spodobało. No, są też takie craftowe rzeczy, czyli do wykonywania jakichś tam do it yourself w domu. Co prawda jeszcze czeka nas odcinek z Tediego i ja uważam, że tam jest największy wybór. No natomiast tutaj nie ma na co narzekać. Pojemniki od najmniejszego do największego, wszelkie typy. Tak jak już mówiłam, rzeczy do kuchni. O właśnie, koszyki, koszyczki, koce, poduszki, poduszeczki. Taki, jak potrzebujemy wystroić dom, to <laughs> myślę, że tam warto się udać. Ale też tak jak mówię, jeżeli chodzi o zabawki, to dla mnie tam jest super opcja, dla mnie, dla mojej córki jeszcze lepsze. Dobra, ale teraz już przechodzimy do mojego paragonu i moich zakupów i zaraz pokażę Wam, na co wydałam 102 zł i 1 grosz. Co mi się jedynie nie podobało, to te ceny są takie 3,85, 3,59, 6,95 i ciężko mi było liczyć, chodzić z tym kalkulatorem. Natomiast no tak policzyłam, że mi wyszło te 102 zł. Zaczynamy. A i wiem, co mnie jeszcze denerwowało, to że na rzeczach nie ma cen, bo później jak gdzieś mi się skasował kalkulator, to przez pół sklepu musiałam się wracać, żeby sprawdzić, co ile kosztowało. Także tutaj muszę się odnaleźć w tym paragonie. Kosz okrągły, trawa morska, 16,95 i kupiłam taki kosz na zabawki gdzieś tam na dole, ponieważ te zabawki ich jest coraz więcej, coraz więcej, a mamy takie na dole rzeczy w klimatach właśnie trawy morskiej. I jakieś inne kosze, i podkładki, no i właśnie w Actionie całkiem spory wybór. Uważam, że no nie jest to wielki koszyk, ale jak za 17 zł to taki fair stosunek ceny do jakości. Tutaj jest materiałowy, a tutaj właśnie pleciona trawa morska wygląda bardzo ładnie. No jako że zabawki panoszą się wszędzie, to kupiłam też drugi kosz, który z kolei był troszeczkę chyba tańszy. Tak, kosz z motywem zwierzęcym, 11,95 i ten kosz kupiłam do Hani do pokoju, też żeby wrzucić jakieś drobiazgi i uważam, że jest naprawdę słodki. Tam chyba były ze 3 rodzaje właśnie jakieś różne zwierzaki. Ja wybrałam takiego pieseczka szarego, no i w pokoju dziecięcym będzie bardzo ładnie się komponował. Albo jakieś małe figurki, albo na jakieś skarpetki. No jeszcze wymyślę coś, wykombinuję, do czego to użyć, to znaczy mam tyle rzeczy, do których mogłabym to użyć, że muszę po prostu zdecydować, do której tego użyć. Ale naprawdę fajne. Są też większe, mniejsze, całe plecione, nieplecione. Jeżeli chodzi o właśnie takie przechowywanie i też ładne, ale też praktyczne, to w Actionie spory wybór mamy. Jeżeli chodzi o chemię, mam wrażenie, że więcej rzeczy jestem dla siebie w stanie znaleźć w Dealzie. Nie wiem dlaczego, może te marki są tam takie bardziej popularne, a jednak w tym Actionie widziałam sporo takich niszowych rzeczy i nie wiedziałam, czy będą dobre, czy mi się sprawdzą. Jeżeli coś macie, używacie, to koniecznie polećcie. Ja natomiast od lat używam, sięgam sobie od czasu do czasu, to nie tak, że jestem nie wiadomo jak przywiązana, natomiast lubię produkty Cillit Bang i wzięłam i do kuchni, i do łazienki. Na odwrót albo mniejsza o to. W każdym razie one są skuteczne, fajnie działają i ja się z nimi lubię i kosztowały 6,95 za sztukę, a one potrafią być dość drogie albo bardzo drogie. Oczywiście można je upolować na jakichś promocjach, Biedronkach i tak dalej, natomiast za 6 zł uznałam, że to jest całkiem racjonalna i fajna cena, także wzięłam sobie dwa. Są też proszki jakieś do prania, jakieś płyny do płukania, no ale ja do większości rzeczy tam nie jestem przekonana, bo jak nie znam, najlepiej lubimy te rzeczy, które znamy, nie? Jednak tak to troszeczkę działa. Także u mnie tylko te dwa płyny. Jak już jesteśmy troszeczkę w kuchennych klimatach, to kupiłam dwa rodzaje woreczków. Pierwsze woreczki to są Zip and Store, czyli takie worki do przechowywania. Teraz one będą potrzebne, będą przydatne, bo część rzeczy z ogrodu gdzieś tam wyląduje albo będzie posuszona i wyląduje w szafkach, albo w zamrażarce, więc one się przydadzą jak najbardziej. Tam były jeszcze takie niby specjalne woreczki do zamrażarki, ja natomiast lubię w takich zipkach mrozić i one kosztowały 2,98, widzicie, co to są za ceny jakieś dziwne. W każdym razie 2,98 za 25 woreczków, 0,9 litra. Ale tak jak tu pokazuje Pani, można sobie kanapkę, truskaweczkę na drogę i tak dalej. To się po prostu w domu przydaje i to się po prostu w domu zużywa. Chociaż oczywiście jak najbardziej korzystamy też z pojemników wielorazowych. Tak samo korzystamy z pojemników wielorazowych do lodu.
Natomiast z woreczków również. Jak potrzebujemy dużej ilości lodu, to posiłkuję się właśnie woreczkami. Woreczki kosztowały 2,15 i mamy tutaj 10 sztuk. I faktycznie tego potrzebowałam, więc faktycznie, moi drodzy, to wzięłam. Wzięłam też 4 słoiczki, zestaw 4 takich małych słoiczków, których też potrzebuję, bo jednak jak się udaje na te zakupy, to nie staram się nie wkładać byle czego do tego koszyka, tylko jednak mimo wszystko coś, czego potrzebuję. I już Wam mówię, ile kosztowały takie małe słoiczki. 4,44, natomiast 3,95 kosztował taki mały pojemnik, którego też potrzebuję. Też muszę sobie kilka rzeczy posegregować w szufladach, a ten wydał mi się taki całkiem fajny, bo to jest tak nisko i jakoś można sobie to racjonalnie i rozsądnie poukładać, także w szafce czy w szufladzie będzie wyglądało naprawdę dobrze. No ale tak jak powiedziałam, to wszystkie pojemniki od takich wielkich, ogromnych na zabawki, przez takie podłóżko do takich małych, drobnych, no jest ogromny wybór. Także jeżeli chcecie pięknie uporządkować szafki, to w Actionie na pewno tego typu gadżety znajdziecie, chociaż w Pepco na przykład też i w Kiku też jest tego sporo. Jeszcze 10 lat temu człowiek tylko do Ikei jeździł. 3,85, sczytuję te ceny i staram się zapamiętać. 3,85 kosztowały folijki A4, 20 sztuk. To się też zawsze przydaje, zawsze jest potrzebne do segregatorków. Także jak ktoś ma dużo dokumentacji oczywiście, także ja wzięłam, bo to całkiem fajna cena. I za 3,99 zestaw markerów, 6 mini highlighters. Cały czas mi moja córka wypisuje, co kupię, to jej daję. A teraz kupiłam sobie, bo są pastelowe, bo są mini, bo są piękne, bo mi się podobają i bo mi są potrzebne w końcu i nie mam się zamiaru z nią dzielić. Dziękuję, do widzenia. Mam nadzieję, że będą tak pięknie malowały, jak są piękne w opakowaniu. Kurde, jak ja byłam mała, to były tylko 3 kolory. Żółty, pomarańczowy i zielony. A teraz mamy takie piękne pastelowe. To sobie kupiłam. Bo jako dziecko nie miałam. Ale żeby nie było, moje dziecko nie pozostało bez niczego. Nie myślcie sobie, że o niej zapomniałam. Chyba żadna matka nie zapomina o dziecku, jak jest na zakupach. To kupiłam jej skarpetki po pierwsze. 3 sztuki, 8,99, czyli 2, 4, 6, o 2,50, coś tam, coś tam, coś tam za sztuki. W każdym razie są z mini i to jest bardzo ważny jakby aspekt tych skarpet, bo moje dziecko potrafi być od góry do dołu, od góry do dołu, łącznie z butami, z majtkami ubrane w mini. Także skarpetki są, no były tam bajkowe motywy. No właśnie to też jest fajne, że w tym Actionie i te psi patrole, i te mini, i te inne bajki są i są w całkiem racjonalnych cenach. No ale oczywiście kupiłam jeszcze coś, no bo jak żeby inaczej. Ciastolina już w którymś odcinku pokazywałam ciastolinę i uważam, że taka fajna cenowo jest też w Pepco. Natomiast mam nieodparte wrażenie, albo nawet jestem pewna, że tej jest tutaj dużo więcej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, ale te słoiczki są znacznie większe.
Po ile te słoiczki, moi drodzy, mają? Czy ja to gdzieś znajdę? Kurczę, no nie mogę tutaj znaleźć gramatury. Natomiast są naprawdę spore i kosztowały niecałe 10 zł. 9,49 za 5 takich dużych słoiczków. Mam nadzieję, że jakościowo będzie ok, ale u nas z tą Tiną to wiecie, jest tak jeden dzień zabawy połową słoiczka i to później i tak przysycha wszystko. Za 3 dni dam jej kolejną połowę słoiczka. No i ta ciastolina jakoś tak wychodzi. Oczywiście staramy się to sprzątać, używać wielokrotnie i tak dalej, no ale różnie to bywa. Jak gdzieś nagle włosy konia rozsypane po całej podłodze, to ciężko to potem zbierać. No może nie ciężko, ale zaschnie, bla bla bla, mamy wiedzą, jak wygląda sprawa z ciastoliną. W każdym razie uznałam, że to jest naprawdę bardzo fajna opcja. Hania ma też teraz fazę taką na dinozaury, bardzo lubi dinozaury, ale tych naklejek tam było sporo do wyboru, bo były jakieś ze strażakami i z księżniczkami, jakieś tam inne. To jest 6 razy po 75 naklejek. To jest, moi drodzy, słuchajcie, bardzo dużo naklejek. Bardzo dużo naklejek. I te wszystkie naklejki kosztowały 3,39. Ja jestem zachwycona, bo to nam wystarczy na naprawdę bardzo, bardzo długo. Jeżeli wasze maluchy lubią naklejki, to myślę, że to jest naprawdę spoko opcja. Naklejek też tam jest naprawdę dużo do wyboru. No natomiast Hania dzisiaj pewnie dostanie taką... Oj, one wszystkie są takie same. No dobra, jakoś sobie... No nie, nie takie same, gdzieś w połowie się zmienia. Jakoś sobie poradzi. Generalnie chodzi w naklejkach o to, żeby je odklejać i naklejać, odklejać i naklejać. Więc uznałam, że to jest naprawdę ekonomiczna, budżetowa opcja i wzięłam jej takie naklejki. Mam nadzieję, że będzie zachwycona. W zasadzie jestem pewna, że będzie zachwycona. 7,95 kosztowały takie podgrzewacze. Mam nadzieję, że będą działały, bo ostatni sezon komarowy jest w pełni i ratujemy się jak możemy. I stwierdziłam, że wypróbuję taką opcję, jako też taką jakąś budżetową. Nie siedzimy aż tak dużo wieczorami, więc mam nadzieję, że na trochę to wystarczy, bla, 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 bla. 8 razy maxi, 8 razy świeczka cytrynowa, która ma odstraszać owady i komary. Oby odstraszała, jeżeli nie będzie odstraszała, to jakąś reklamację złożę, a tak poważnie to dajcie znać, czy Wy też macie z tym problem i czym się ratujecie. Chciałam kupić też taką maszynkę ze światłem LEDowym, że one tam wpadają, ale coś w końcu mnie to do końca nie przekonało. W każdym razie chętnie wysłucham Waszych opinii. Kupiłam też spryskiwacz do kwiatów, ponieważ gdzieś mi zaginął, nie mam pojęcia, gdzie ten wcześniejszy. Natomiast muszę przyznać, że ten jakoś tak lepiej i fajniej i przyjemniej psika i też jest o wiele ładniejszy i też był w całkiem fajnej cenie, 3,49. Także spryskiwacz do kwiatów to jest konieczność, no bo mój nie wiem gdzie wciągnęło. Może się kiedyś za 3 lata znajdzie, jak go nie będę szukać, zawsze tak jest. I na koniec jest też spora sekcja ze słodyczami i do mnie powiedziały po drodze, niechcący jakoś tak: ej Asia, weź nas, jesteśmy białe i z masłem orzechowym. Tak było właśnie. To były Reese's, albo jeszcze są, za 4,90.
210 kalorii per two pieces. No to sobie zjem jednego, będzie 105, jakoś przeżyję. Dziękuję, ja już się z Wami żegnam, ponieważ ja tutaj mam bardzo ważne rzeczy do zrobienia. A tak poważnie, uważam, że całkiem fajne rzeczy kupiłam, nawet bardzo fajne, w takiej racjonalnej cenie, czyli w tej mojej przysłowiowej stóweczce. Dajcie mi znać, jak u Was z zakupami w Actionie, czy macie gdzieś w pobliżu Actiona, po co chodzicie, co kupujecie, czy jest coś, po co tam specjalnie chodzicie, czy po prostu coś do Was mówi. No i oczywiście koniecznie propozycja na kolejny odcinek. Jeszcze mam w głowie Teddy, ale co jeszcze? To chętnie zasugeruję się Waszymi sugestiami. A póki co dziękuję Wam serdecznie, pozdrawiam i do zobaczenia.